E, witam, to jestem znowu ja. Właśnie ostatnio zrobiłem dwa filmy, które... No jeden był po prostu informacją dla pewnej osoby, a drugi był po prostu taką... takim ostrzeżeniem przez to, co ja przeżywam, przez mój błąd. Chciałem właśnie powiedzieć, czy podobają wam się takie filmy. Poza tym dziękuję, wbiły mi kolejne, wbił mi kolejny sub, jedenasty chyba. I naprawdę bardzo e, się cieszę, że, że po prostu no, subujecie dzień w dzień sub, tak? Właśnie mam do was pytanie, czy, na, czy podoba wam się po prostu ta seria. I jeszcze jedno, jeżeli macie do mnie jakieś pytanie o, o film, no wiecie, ten pokaz slajdów, tą informację dla pewnej dziewczyny, to piszcie w komentarzach. Powinien znowu teraz zapisać, czemu nie powiedziałem jej wprost. Bo mam straszną wenustrafobię. Jeżeli nie wiecie, co to jest, sprawdźcie sobie w internecie. A więc, no narka.